Narwik. Małe, niepozorne miasteczko leżące za kołem podbiegunowym w północnej Norwegii. Wydawałoby się miejsce zbyt dalekie i surowe, by mogło mieć jakiekolwiek znaczenie militarne. Ale właśnie tam, wśród fiordów i gór skąpanych w śniegu, rozpoczął się jeden z najbardziej zapomnianych, a jednocześnie kluczowych epizodów II wojny światowej. Bitwa o Narwik toczyła się nie tylko o teren, toczyła się o surowce, bez których nie dało się prowadzić wojny. Narwik był głównym portem przeładunkowym dla szwedzkiej rudy żelaza transportowanej koleją z Gällivare przez szwedzką Kirunę i norweskie Narwik. Ta ruda była tlenem dla niemieckiej machiny wojennej. Bez niej stal, czołgi, działa i okręty III Rzeszy byłyby tylko marzeniem. Londyn i Paryż doskonale o tym wiedziały. Utrata Narwiku przez Niemców oznaczała cios w serce ich przemysłu zbrojeniowego. Z kolei Berlin był gotów zrobić wszystko, by ten arktyczny punkt utrzymać. Ale zdobycie Narwiku nie było proste, nie tylko ze względu na niemiecką obecność, ale przede wszystkim przez geografię i klimat. Zima wciąż trzymała północ Norwegii w żelaznym uścisku. Śnieg sięgał pasa, temperatury spadały poniżej zera, a góry i fiordy czyniły z każdego kroku piekielne wyzwanie. W takich warunkach miała się rozegrać bitwa, która do dziś pozostaje symbolem nie tylko walki z wrogiem, ale i z bezlitosną naturą. 9 kwietnia 1940 roku Niemcy rozpoczęły operację Weserübung, błyskawiczny atak na Danię i Norwegię. Dania padła niemal bez walki, ale Norwegia miała inne znaczenie. To był kluczowy ruch strategiczny. Chodziło nie tylko o rudy żelaza z Narwiku, ale również o zabezpieczenie północnej flanki Europy przed możliwym desantem aliantów. Niemcy wiedzieli, że jeśli chcą panować nad kontynentem, muszą zdobyć Norwegię. Szybko, zdecydowanie i bezwzględnie. Do Narwiku wysłano 10 niemieckich niszczycieli i około 2000 żołnierzy z 139 Pułku Górskiego. Rankiem 9 kwietnia wkroczyli do portu praktycznie bez oporu. Norweski garnizon był zbyt słaby, by stawić skuteczny opór. Niemcy zajęli miasto, zablokowali port i zaczęli go fortyfikować. Wszystko szło zgodnie z planem, a przynajmniej tak im się wydawało. Nie wiedzieli jeszcze, że kilka tygodni później zostaną tu uwięzieni i będą walczyć o przetrwanie. Zaskoczeni agresją alianci, Wielka Brytania, Francja i Polska zaczęli planować kontrofensywę. Narwik stał się celem numer 1. Plan był prosty: uderzyć na Niemców z lądu i morza, zanim zdążą się umocnić. Ale było jedno ale. Alianci nie znali jeszcze siły natury w Arktyce i nie spodziewali się, jak trudna i krwawa będzie to walka.
To nie miała być zwykła bitwa. To miała być wojna wśród śniegu, skał i mrozu i właśnie tam wkrótce miały stanąć polskie oddziały. Wśród krajów, które odpowiedziały na niemiecką agresję, była również Polska, choć oficjalnie nieistniejąca, rozdarta między dwóch okupantów. Mimo to na emigracji we Francji formowały się polskie jednostki wojskowe. Jedną z nich była samodzielna Brygada Strzelców Podhalańskich, elitarna formacja stworzona z myślą o walce w górach. Dowodził nią generał Zygmunt Bohusz-Szyszko, człowiek o stalowej woli i żelaznym etosie żołnierskim. Gdy zapadła decyzja o wysłaniu brygady do Norwegii, nikt się nie wahał. Polacy byli gotowi. Dobrze wyposażeni, przeszkoleni i zmotywowani, chcieli pokazać światu, że Polska nadal walczy, że nie została pogrzebana we wrześniu 1939 roku. Dla wielu z nich była to pierwsza okazja, by stanąć twarzą w twarz z niemieckim okupantem po upadku ojczyzny. Wyruszyli przez Szkocję, a potem statkami do Norwegii na daleką północ. Wiedzieli, że czeka ich coś więcej niż tylko starcie militarne. To była walka o honor i o pamięć. Gdy dotarli na miejsce, uderzyło ich jedno – surowość krajobrazu. Góry ostre jak brzytwy, śnieg tak głęboki, że momentami zakrywał sylwetkę żołnierza, wiatr, który ścinał z nóg. A mimo to Polacy nie ugięli się. Zaczęli przygotowania do ofensywy z determinacją, jakiej nie widzieli nawet ich sojusznicy. Wiedzieli, że będą walczyć z doborowymi oddziałami niemieckimi, górskimi jednostkami Wehrmachtu. Ale dla Podhalańczyków, wychowanych w Tatrach i hartowanych w bojach, nie było rzeczy niemożliwych. Narwik nie był zwykłym polem bitwy. To było miejsce, gdzie sama natura stawała się wrogiem. Podczas gdy w Europie kwitła wiosna, tutaj wciąż panowała zima. Temperatura spadała poniżej minus 20 stopni, a wiatr niósł ze sobą lodowe igły, które cięły twarze jak brzytwa. Żołnierze brnęli przez śnieg po kolana, wspinając się na strome zbocza, walcząc nie tylko z Niemcami, ale i z przerażającą siłą górskiego pustkowia. Każdy krok w norweskich górach kosztował tyle, co sprint przez pole bitwy. Broń zamarzała, palce drętwiały, a najmniejszy błąd mógł zakończyć się śmiercią. Nie od kuli, lecz przez upadek w przepaść lub wychłodzenie. Żołnierze często musieli nieść rannych przez kilometry górskich ścieżek bez wsparcia transportu. Nawet odpoczynek był luksusem. Nie było schronów, tylko śnieżne jamy i namioty, które ledwie chroniły przed wichurami. A jednak w tych warunkach Polacy nie tylko trwali, oni atakowali. Szli naprzód, wykorzystywali znajomość górskich technik walki, zdobywali kolejne pozycje. Dla nich każda zdobyta skała, każda przełęcz była krokiem w stronę zemsty za wrzesień 39. W tych ekstremalnych warunkach objawiła się ich siła fizyczna i duchowa. Zimno, które mogło złamać każdego, stało się ich codziennością.
A śmierć tylko kolejnym cieniem w białym piekle Narwiku. W maju 1940 roku nadszedł czas uderzenia. Alianci, Brytyjczycy, Francuzi i Polacy rozpoczęli decydującą ofensywę. Polacy ruszyli w pierwszym szeregu. Ich zadaniem było zdobycie silnie bronionych wzgórz Ankenes i Beisfjord, kluczowych punktów obrony Narwiku. Atakowali w śniegu pod ogniem niemieckich karabinów maszynowych, wspinając się po stromych zboczach. Straty były wysokie, ale krok po kroku, wzgórze po wzgórzu, Polacy łamali niemiecką obronę. Wspólnie z jednostkami francuskimi i brytyjskimi zepchnięto Niemców do portu. 28 maja 1940 roku Narwik został zdobyty. Był to pierwszy raz od początku wojny, kiedy alianci wyparli Niemców z zajętego wcześniej terytorium. Dla żołnierzy samodzielnej Brygady Strzelców Podhalańskich była to chwila zwycięstwa, ale i goryczy. Wiedzieli już, że na południu Niemcy właśnie rozpoczęli inwazję na Francję, a sytuacja zmienia się dramatycznie z dnia na dzień. Mimo tego zdobycie Narwiku miało ogromne znaczenie moralne i symboliczne. Pokazało, że Niemców można pokonać, że alianci potrafią współdziałać i że Polacy, choć pozbawieni własnego państwa, są nie tylko gotowi walczyć, ale też zwyciężać. Bitwa o Narwik była nie tylko militarnym sukcesem, była też manifestem. Polska jeszcze się nie poddała i nie zamierzała się poddać. Zaledwie kilka dni po zwycięstwie w Narwiku nadeszły wieści, które uderzyły w morale jak grom z jasnego nieba. Niemcy przebili się przez francuską linię frontu, a Wehrmacht zbliżał się do Paryża. Londyn i Paryż podjęły dramatyczną decyzję. Wszystkie siły muszą zostać wycofane z Norwegii. Narwik, który przed chwilą został wyzwolony tak ogromnym kosztem, miał zostać opuszczony. Rozkaz brzmiał jasno: ewakuować się natychmiast. Dla żołnierzy samodzielnej Brygady Strzelców Podhalańskich była to zdrada. Czuli, że walczyli i ginęli na próżno. Odbili miasto, zdobyli góry, pokonali Niemców i teraz mieli to wszystko zostawić. Wielu z nich z trudem godziło się z tą decyzją. Niektórzy patrzyli z goryczą na port, który jeszcze kilka dni wcześniej był symbolem triumfu, a teraz stał się przystanią odwrotu. Ale rozkazy były rozkazami. Trzeba było się wycofać, zostawiając Norwegów na pastwę okupanta. W nocy z 7 na 8 czerwca 1940 roku ostatni alianccy żołnierze odpłynęli z Narwiku. Polacy byli wśród ostatnich.
Ewakuacja przebiegła sprawnie, ale serca pozostawały ciężkie. Walczyli jak lwy, zwyciężyli, a mimo to musieli ustąpić. Bitwa została wygrana, lecz wojna toczyła się dalej i jak się okazało, najtrudniejsze dopiero miało nadejść. Narwik, choć na chwilę wolny, znów wpadł w ręce niemieckie, a Polacy już szykowali się do kolejnych bitew, w kolejnych krajach, pod kolejnymi niebem. Choć bitwa o Narwik była jednym z pierwszych zwycięstw aliantów nad Niemcami, szybko zniknęła z kart wielkiej historii. Zdominowały ją większe i tragiczniejsze wydarzenia. Upadek Francji, bitwa o Anglię, dramatyczne losy Polski pod okupacją. Narwik mimo swojej militarnej wartości stał się tylko przypisem. Nawet we Francji i Wielkiej Brytanii mówiło się o nim coraz rzadziej, jakby był niewygodnym wspomnieniem, symbolem tego, jak łatwo można porzucić wywalczony sukces. Dla Polaków była to rana tym głębsza, że ich wysiłek został praktycznie przemilczany. Brygada Strzelców Podhalańskich walczyła z heroizmem, ale niewielu o tym wiedziało. Gdy upadła Francja, a wielu polskich żołnierzy dostało się do niewoli lub musiało znów uciekać, historia Narwiku przestała mieć znaczenie dla wielkich graczy. Dla nich liczyły się fronty, które wciąż istniały. Narwik, opuszczony, daleki, zimny, nie pasował do nowej narracji wojny. Dopiero po latach zaczęto odkrywać, co naprawdę wydarzyło się wśród norweskich fiordów. Polscy historycy, kombatanci i pasjonaci przywracali pamięć o tej zapomnianej bitwie. Dla nich Narwik to nie tylko epizod. To symbol polskiego ducha walki, lojalności wobec sojuszników, nawet wtedy, gdy ci nie zawsze byli lojalni wobec nich. To historia zwycięstwa, które zostało przemilczane, ale niezapomniane. W Norwegii do dziś wspomina się Podhalańczyków jako tych, którzy nie zawahali się ruszyć na pomoc, choć nie bronili własnej ziemi. W Narwiku stoi pomnik ku czci polskich żołnierzy. Prosty, lecz pełen znaczenia. Bo nie chodzi o marmur, chodzi o pamięć. Dla samych żołnierzy był to początek długiej tułaczki przez wojenny świat. Wielu z nich walczyło później pod Tobrukiem, Monte Cassino, Arnhem. Zawsze pod obcą flagą, ale z tą samą myślą: Polska musi wrócić. Narwik był pierwszym dowodem, że Polacy nie tylko chcą, ale potrafią walczyć, nawet w najtrudniejszych warunkach, nawet za sprawę, która dla innych stała się niewygodna. Dziś, gdy wspominamy bitwę pod Narwikiem, wspominamy nie tylko starcie militarne. Wspominamy siłę charakteru, niezłomność i honor tych, których historia zepchnęła na margines. A jednak to oni, w śniegu i ciszy norweskich gór, pokazali światu, że Polska nie zginęła i nigdy nie zginie, dopóki jej synowie gotowi są walczyć, nawet jeśli nikt o nich nie pamięta.